Siema, witajcie w drugiej części pisania do 6 obcych. W sensie piszę z obcym nadal. A ty w tamtym odcinku wszystko widzieliście, zostawcie łapeczkę w górę i łapkę i subskrypcję, będzie mi bardzo miło. A ty XD? Nie, ja. Więc możecie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję, będzie mi bardzo miło. Ogólnie to jakby... Ok, spoko. Dajcie jakiś pomysł, żeby do niego napisać. Ten... Masz Insta? Zobaczymy w ogóle, kto to jest. Czekajcie, zobaczymy się na Instagramie, jak mi poda. Napisał mi takie coś. Masz Insta? Napisałem. Nie mam. Snapa też nie mam. Też nie zresztą. A masz. Dobra, rozłączamy się. Dobra, piszemy jakiś cześć. Co tam? O, znowu będziemy kobietą się potrzebować pod kobietę. Zobaczymy, jak coś z tego wyjdzie. Zobaczymy. No typie, no! Aha, rozłączył się ciul jebany. Hejka. Zobaczymy. Kymy, czyli... Hej. Hejka, hej. Kymy, czy... Kwiaty. My. Teraz możemy się za chłopaka podawać. Ile masz lat? Kurde, tyle samo napisałem. Będzie źle. 18, 19. Nie no, tak serio to nie mam 19. To spoko. Jakie woj jesteś? Wojsko. Kursy, to znaczy screen. A zobaczymy, co nam mi odpisze. Ogólnie to dużo osób chyba lubi takie odcinki. Mazowieckie też. A ja jestem łódzkie, więc no tak. No tak, no tak nie za bardzo, no tak. No tak nie za bardzo. O, no. Dobra, YouTube z YouTube'em coś przychodzi. Ogólnie możecie łapeczkę zostawić, że... Sorry, że gadam o tym cały czas, ale ja to wycinam ten parę coś tam, co ja tam gadam niepotrzebnie. Więc no tak, fajnie te filmy będą tak nagrywane według mnie. Sam już nie wiem, czy wrzucę zdjęcie. Jezus. Co robisz? Leżę, a ty. Leżę, a ty. On leży, leży. Uuu, Serduszko. Przestańcie mi na Facebooku wysyłać coś. Tak, pisz. A mam Facebooka. Wszystko się zaczęło od Facebooka, potem się... Pytaj koi? Co? Pytaj koi? Uuu. Ej, tak serio, to patrząc na ten, to odcinki mi się będą podobać z tego, bo tam ten jest z 6. Co? XD. Zobaczymy, co mi odpisze, bo ja nie wiem. O. Dobra, lecimy dalej. Hej. Hej. Czekajcie, napiszemy hej gej. Hej gej. Czekajcie, wyrysujemy. Hej, co tam? Kymy, zobaczymy. A jestem szybki! Oh man! Man, man! Man, man! Jestem bardzo szybki. Man, man. Man. Ile masz lat? Oddychamy głęboko. Oddychamy głęboko. 18. A dostanę wiadomość, że ja. No co jest, no? Hejka. Kończymy zaraz odcineczek. Co jest? Hej. K. Kurwa, jakie ly. Hej. Co tam? Oczekiwania. Obcy pisze, obcy pisze. Dobra, zaraz kończymy odcinek, jak będzie 36 albo 7, zobaczymy. Dobrze, leżę sobie, a u ciebie? Ja też. Słodki. Wiecie, to jest tylko 6 ocek, więc no. Ej. Nie. Masz. Co ja mam z tym Mensa? Co ja mam z tym Instagramem? Czyli... No, idę. Ja pierdolę. Jaka patologia? Okej. O, nie ma Instagrama. Szkoda, byśmy zobaczyli jego zdjęcia. Praca. <laughs> Wzięliśmy z wylosuj temat. Zobaczymy, czy się rozłączy. Ogólnie to w tamtym odcinku zapomniałem powiedzieć. A, chyba, że powiedziałem. Ale coś tam powiedziałem, nie wiem, co mówię. Słyszycie? Te rysowania.
Okej. A nie mogę napisać. Okej. Dobra. Lecę. Papa, może kiedyś się spotkamy. Pa. Trzy, cztery. Dobra, niech napisze coś, zobaczymy, co mi odpisze i kończymy. Dobra, lecę. Może kiedyś się spotkamy. Dobra, widzimy się w następnym odcinku, ludzie. Yo!